No cześć, jestem Neken i witam was w drugim odcinku z KryptaFM. Więc no, będziemy kurde lecieć tutaj na zewnątrz. O, tu mój domek jest. Myślałem, że to od razu będzie wyjście, ale dobra. Co jest teraz? Październik i to jest 1, 2, 3, 5 października w piątek to jest. Myślałem, że to 13 będzie. Dyplom za wyróżnienie w konkursie z obiektywem przez świat. Super. Mogę wyjść? Nie mogę wyjść, mogę nagrywać to. Ale naładuj tą kurde kamerę. No jak to rozładowana mam iść? A jak włączyć latarkę? A, pod Q, dobra. To co? Idziemy na zewnątrz. Aha. Ej, a mogę te światło włączyć? W ogóle to są pstryczki? Aha, nie mogę. Kurde, no światło, żeś zostawił otwarte, to prąd będzie, korki w ogóle wysiądą. O. Wisła Bożygród Pany. Bardzo się cieszę. Co jest? Mogę wyjść? Nie mogę wyjść tu. Mogę jakiś rower wziąć, znaczy w sumie jeżdżenie o takiej porze. Co to dym jakiś? To z pieca chyba coś się... Ta, coś tam się kopci, dobra. Idziemy na zewnątrz. Mogę wyjść na zewnątrz? Nie mogę wyjść na zewnątrz. Jak ja mam kurde wyjść, jeżeli nie mogę wyjść? Mogę skakać? Nie mogę skakać. A, tu mogę. To jest ścieżka jakaś. Tu drewienko mam jakieś. Tutaj co to jest? To mi wygląda na szklarnię chyba jakąś. Spiczasty dach taki? Coś tam będzie z daleka? Chyba nie będzie. Co tam się świeci? A, światło z domu. O kurde, jak tu ciemno jest teraz. O tu fajnie zrobili, że jak jest ciemno, to jest ciemno, a nie, że w niektórych grach jest po prostu jasno. Co to jest? To Polonez. Co aż tam zaszeleściło? Czysto jest, tutaj nic nie ma. To Polonez jest, kurde. Jakiś Karo. FSO. Fabryka samochodów osobowych. Motyle. Czwarty koncert zespołów w... Nie, zespołów kameralnych. Salon... Nie wiem, muzycznych. 0205. Dobra. Tu coś będzie? Nie. Znów ta szklarnia. A nie, to jest już szopa. Mogę wejść? Siema? Coś tam grają sobie. W ogóle czemu ja, kurde, po miejscach chodzę w ogóle? Mogę wyjść, kurde, jakoś? A! Kurna, leży coś tu. To, kameralnie trzeba kamerę wyjąć. Trzeba nagrać. Kurna, nie widać flashbang. Jak się robi flashbang? A tak. Dobra, cyknąłem fotę. Zwłoki kozy u sąsiada. I co teraz?
Chyba zostało wrócić, tak mi się wydaje. Szkoda, że ja nie mogę mu podwędzić tego samochodu, bo bym mu zabrał, ale dobra. Teraz lecę szybko. Trzeba na forum, kurde, się podzielić chyba. Gdzie to jest? Tu jest. Mogę napisać? W sumie to co mam innego zrobić? Tapety, zdjęcia. Mogę to jakoś na kompa przysłać? A tu mam. Foto, upload. Wysyłanie zdjęcia zakończone sukcesem. Ale czemu tu jest jakby upload, a nie, nie wiem, wysłać coś w tym stylu? To by o wiele lepiej wyglądało, bo Windows jest jakby po polsku tutaj, a nagle po angielsku. Dobra, dziwne. Wysłałem coś na tym forum? Galeria, to jest moja galeria. Witam, nawiązując do audycji, oto zdjęcie martwej kozy znalezionej we wsi Gozdary. No kurde, że ja wbiłem komuś na chatę w ogóle z tyłu. Dobra. Co, chyba spać mi zostało. Drzwi zamknięte? Są drzwi zamknięte. Nie ma nic. W sumie fajnie jakby dodali, że na przykład dźwięk jakiegoś, nie wiem, spania czy coś w tym stylu. Jakby ktoś tam faktycznie żył, bo to tak naprawdę ja mam taki ogromny dom, jestem sam w nim. Mogę iść spać? F, R. Zanim pójdę spać... Kurde no. Dzień drugi. Cały dzień spałem, kurde. Muszę sprawdzić, czy ktoś skomentował moje posty na forum. Dobra. Jest. Kurna, ile tego? Tego się nie spodziewałem. Fantastyczne zdjęcie. Dziękujemy za pomoc w śledztwie. Możemy więc chyba potwierdzić słowa pana Jędrzeja. Makabryczny widok. Kto mi tam kurna puka?
10 minut po 21.
Dobra, posłucham.
To może oznaczać tylko jedno.
Ty, co to jest?
Ja nazywam się Łukasz Bartyniuk, a wysłuchacie audycji KryptaFM na antenie Radia Bożygród.
Co to za dziadostwo jest? Kurde. Mogę wyjść? Nie, ja muszę poczekać.
To zaszczyt być waszym przewodnikiem po tym, co nieznane.
Ja zaraz wyjdę, czekaj, ja kurna szpadel wezmę i cię nie będzie.
Dziś przyjmować będziemy telefony od naszych słuchaczy, ale najpierw coś, na co na pewno wielu z was czekało z niecierpliwością.
Mam zamknięte drzwi? Mam zamknięte, dobra.
Mamy nowe informacje dotyczące ataku na zwierzęta gospodarcze w Gozdarach pod Bożygrodem.
Widziałem to, kurna, tutaj stało, widziałem. Kurna. Wyjmuj aparat i on się pojawi, tego cyknę i nie będzie go.
Na naszym forum opublikowane zostały wczoraj zdjęcia ciała kozy, która padła ofiarą tajemniczego łowcy.
Tylko się tu pojaw, dziadu jeden.
Zdjęcia przekazałem znajomemu weterynarzowi, który w ciągu kilku dni udzieli nam swojej ekspertyzy.
O, coś chyba napisał.
Dziękujemy bardzo użytkownikowi Fotolover4 za pomoc w naszym śledztwie.
A, to ja jestem, kurna, Fotolover 14.
Nasza linia jest otwarta. Zapraszam więc do...
O, dzwoni ktoś.
<laughs> Mamy pierwszy telefon.
Mogę ja dzwonić?
Halo, z kim mam przyjemność?
Wiktoria.
No, Wiktoria.
Witam cię, Wiktorio. Z czym dzisiaj do nas dzwonisz?
Aha.
Halo? Pani Wiktorio?
Pani Wiktoria zadzwoniła i koniec.
Chwila, bo wykładam jeszcze.
Aha. Co ona wykłada kafelki na uniwersytecie? <laughs>
No tak, wisielec. Ona błądzi, ta istota z Gozdar.
Ja widziałem, kurna, to tam stało, widziałem, w oknie stało.
Pani wykłada tarota?
Nie, kafelki w uniwersytecie.
No, nic panu nie umknie, panie Łukaszu. Wieża.
Czyli co, jakiś wysoki budynek? Może wieża radiowa?
Panie Łukaszu, karty nie zawsze mówią do nas wprost.
No to powiedz, żeby powiedziały.
A, przepraszam?
Gdzieś w tych Gozdarach jest miejsce mocy, gdzie to, co ziemskie, łączy się z tym, co poza naszym postrzeganiem. To są zazwyczaj miejsca naturalne, monumenty przyrody, przedwieczne dominanty.
Czekam, aż to kurna wyjdzie stąd.
Ludzie do nich lgną, oznaczają je, ale żeby je znaleźć, potrzebny jest jeszcze kierunek.
Mogę cyknąć. Nic nie ma.
Rydwan.
Czyli podróż? Dobrze pamiętam?
Nie każdą kartę trzeba interpretować, panie Łukaszu.
Czyli miejsce to znajduje się niedaleko torów?
Nie ma tego tu.
Halo? No nic.
No i się rozłączyła.
Dziękujemy, Wiktorio, za ten zastrzyk magicznej energii.
Wiktoria to jakaś kurde oszołomiona jest.
Mamy już kolejny telefon.
A znowu dzwoni. Ja mogę kurna zadzwonić, bo ja widziałem, to tu stało.
Zobaczmy. Halo, halo, witamy na antenie. Z kim mam przyjemność?
Witam, Arkadiusz Chocholak z tej strony, z Bożygrodu.
Kola, kurna Chokli to był ten oszołomiony.
Witamy, panie Arku.
Panie Łukaszu, chciałbym zacząć od serdecznego podziękowania całej redakcji Radia Bożygród, bo umilacie mi bardzo wieczory. Ja zawsze chciałem zadzwonić i wam to powiedzieć i cieszę się, że dzisiaj mam okazję.
No, to bardzo miło nam słyszeć, panie Arkadiuszu.
A to kurna nie podchodzę do tego, tam bo zaraz mnie wciągnie.
Również pana pozdrawiamy.
Panie Łukaszu, ja mam taką prośbę do tego fotografa, o którym pan mówił, bo widzi pan, ja tutaj mam źródła, które mówią o tym, że w Gozdarach miała miejsce bitwa powstańcza w 1863 roku. I proboszcz, jak chował powstańców, to kazał postawić pomnik Żyliku. I ja nic o tym pomniku nigdzie indziej znaleźć nie mogę.
A, to jest ten dźwięk.
I zastanawiam się, czy on istnieje w ogóle, czy nie. Czy panu mógłby taką prośbę temu fotografowi przekazać, żeby on mi zrobił zdjęcie tego pomnika i miejscem przysłał? Mogę panu adres podać.
Wie pan, panie Arku, ten nasz fotograf jest użytkownikiem naszego forum.
Dobra, będziemy cykać fotę.
Ja bezpośrednio nie mam z nim kontaktu, ale może pan napisać do niego z taką prośbą w wątku na naszym forum.
Idziemy na tory i idziemy do pomnika.
No właśnie, ja nie wiem, jak to zrobić.
Kurde, nie mogę cykać. Co jest?
Czy ma pan komputer?
Okej.
No syn zostawił po sobie, ale ja nie używałem tego nigdy.
Jak klikam shifta, to się buguje.
A internet?
Nie wiem, no ja nie wiem takich rzeczy, naprawdę.
Dobrze, panie Arku, to ja mam propozycję. Czy ja mogę do pana zadzwonić po audycji? I chętnie panu pomogę.
Nie chcę kłopotu robić.
Ależ skąd? To dla mnie przyjemność. To my się później dzwonimy. Dobrze?
Dobrze, to do usłyszenia w takim razie.
Do usłyszenia. I dziękuję jeszcze raz za miłe słowa dla naszej redakcji. Dobrze.
No, kolejny telefon.
Mamy chyba czas na jeszcze jeden telefon. Halo? Z kim mam przyjemność?
Hunter 95.
To dzieciak jakiś.
Okej. Z czym do nas dzwonisz?
Ja jedno wam powiem. Dym nad lasem. Tyle powiem.
Mówiłem, kopci się tam.
Ale nie wiem, czy jesteście gotowi na prawdę.
To się dzień już kopci.
Chodzi o Gozdary.
Tak, dym nad lasem. I jego źródło. Prawda może zaskoczyć. Oczywiście jeśli naszemu tajemniczemu fotografowi starczy odwagi.
Dobra, idziem kurna do lasu, idziem wszędzie.
Rozumiem. Hunter 95. Czy jest tam może z tobą osoba dorosła, z którą mógłbym porozmawiać?
Spokojnie. No się odłączył, no i koniec.
No, dziękujemy za ten jakże ważny telefon. No, cieszę się, że w nasze śledztwo zaangażowane jest tak wiele osób. Ach, to tyle na dziś. Dziękuję wam serdecznie za udział.
Ale nie mogę wyjąć telefonu, mam komórkowego, kurde, gdzie tu telefon jest?
Przypominam o forum naszej audycji, gdzie znajdziecie więcej informacji na temat naszego śledztwa w Gozdarach.
Nie ma. Kurde, no.
Ja nazywam się Łukasz Bartyniuk, a to była audycja KryptaFM. A teraz, przepraszam, mam telefon do wykonania.
Kurna, no wiedziałem, że on tam stał. Ja teraz, kurde, chcę wyjąć telefon i do niego zadzwonić.
Tymczasem udanych łowów.
Dobra, bajo, jajo, do widzenia. Pomnik na cmentarzu. Miejsce mocy na polanie blisko torów. Źródło dymu nad lasem. A to nie wiem, czy to jest Comic Sans przypadkiem. Tą. Jak wziąć ten notatnik? Dziennik J, mapa M. Co jest? O kurde, ty, jaka mapa kozacka. Pod J mam dziennik, dobra. Interakcja, sprint, no. Pewnie będzie uciekanie, tak mi się wydaje, jakby. Celowanie aparatem, prawy przycisk myszy. Ja nie pomijam nic, dobra. Lecimy. Co tu będzie? Słowo pana Jędrzeja. Makabryczny widok. Przekażę zdjęcie znajomemu weterynarzowi. Jego ekspertyza może być przydatna, tylko co mogło spowodować coś takiego? Czupakabra pasuje idealnie. I te spacje po tych znakach. Poluje w nocy, atakuje zwierzęta na gospodarstwach. Dosłownie wysysa kozy. Ja myślę, że to może być, to mówi się, że czupakabra ma pochodzenie pozaziemskie, więc może to jest jakoś połączone z tymi światami nad Bożygrodem, o których ostatnio było w audycji.
Znów ten Mateuszek. Mi to przypomina, jak na Pomorzu coś podobnego grasowało. Polowało na zwierzęta rolne. Pamiętam, bo w gazetach o tym pisali kilka lat temu. Mam gdzieś nawet te numery, jeszcze poszukam i wrzucę. Edit. Mama na podpałkę <laughs> użyła, przepraszam. Wikusia. Kurde. Znawca to jest. 5 gwiazdek. Ok. Nie podoba mi się energia idąca od tego zdjęcia. Tutaj dzieje się coś więcej niż widać gołym okiem. No to ubierz oko. <laughs> Uważaj na siebie, jeśli jest to ścieżka, którą chcesz dalej podążać. Dobra, idziemy. Hunter 9... A, to jest ten dzieciak. Ty, ale gangster to jest. Jeśli Fotolover 14 ma odwagę, to niech idzie zobaczyć, skąd ten dym w lesie. W Gozdarach, prawda, was jeszcze zaskoczy. Dobra. Jakieś nowe posty? Są, kurna, pomnik powstańczy. Arkadiusz Holak. Jak zacząć z tarotem? No nie, to jest... A to jest ta <laughs> obłędna z tarotem. Dobra. Najpierw tarota. Hejcia, postanowiłam podzielić się z wami poradami. Jeśli chcecie zacząć z tarotem, ja wykładam od kilku lat i mam dużo wiedzy na ten temat. Talia tarota ma zazwyczaj 78 kart. Dzieli się na wielkie arkana i małe arkana. Jeśli dopiero zaczynacie, to warto korzystać tylko z wielkich. Aby zapoznać się z nimi, przy wybieraniu talii ważne jest wasze połączenie z talią. To co mam, kurna, <laughs> przywiązać ją ze sobą mam. Ma ona szczególną moc i więź, jeśli została podarowana przez blisko osoby, które mają względem was szczere i dobre intencje. Intencje są zawsze najważniejsze. Karty posiadają własną moc i intencje, no oczywiście. Dlatego więź z nimi jest równie ważna, bo karty mogą obrócić intencje przeciwko wam, a tego nie chcemy. Przyjmowanie energii z kart i osób, których nie znamy, może skończyć się źle. Wróżki, kurna, wróżki zębuszki na telefon to oszustki. Nie znacie ich intencji. No oni mają takie intencje, że w kasę biorą. I nie tworzycie z nimi żadnej więzi, więc nie wiecie, czy korzystanie z ich czytania wam nie zaszkodzi. Rytuał wykonujemy w miejscu, w którym czujemy się bezpiecznie. Nie wykonujemy rytuałów, gdy czujemy się źle lub jesteśmy chorzy, bo karty mogą wykorzystać tą złą energię. Warto wykonać w pomieszczeniu, gdzie wykonujemy. Stawiamy kartę, rytuał oczyszczający. Kurna, ile tych postów? Kartę... O, już ktoś będzie chyba disował. Stawiamy kartę, rytuał oczyszczający, ale pamiętajcie, że nie używamy do tego białej szałwi. Czym jest kurna to? Która jest do tego najlepsza, ponieważ może stać się niedługo gatunkiem zagrożonym, a nie chcemy niszczyć przyrody. Można korzystać z kadzideł, które... No, siódma część dziadów, które wam opowiadają. To czego nie robimy, to nie zadajemy pytań o śmierć, ciążę inne osoby i o to, co złego może się wydarzyć. Nie stawiamy... No, złe się rzeczy wydarzyło po mojej prawej w oknie. Jak ja teraz wyłączę komputer, to to będzie w tym oknie, jestem pewny. Na które odpowiedź brzmi tak, nie. Tarot to wasz doradca. Nie przewidujemy tego, co wydarzy się w przyszłości. Jest wyższą formą manifestacji, żeby spełniło się to, co wyszło wam.
Przy stawianiu musicie dążyć do tego, to się nie stanie samo siebie. Najlepiej zaczynać pytania pozytywnie i tak, żeby były to pytania otwarte. Na przykład, co nie wydarzy się w moim życiu zawodowym? Na stawianie tarota do innych osób nigdy nie chodzimy w towarzystwie pod żadnym pozorem. W pomieszczeniu, gdzie ktoś stawia wam tarota, możecie znajdować się tylko wy i osoba stawiająca. Jak macie jeszcze pytanka, to piszcie, chętnie odpowiem. Bajo, bajo, jajo. Kociątko. <laughs> A co to za nazwa jest? To już 5 gwiazdek, jeden post dopiero, brydzeń. Ja mam takie pytanie, czy można łączyć wróżenie z kośćmi i staliami i czy można zmienić miejsce wykładania tarota? No wykładać to można te kafelki w uniwersytecie. Jeśli wykładało się już w jakimś jednym. Cudownie, że napisałaś ten post. Kociątko, i tak, i tak, można łączyć te dwie rzeczy i można zmienić miejsce wykładania. Dziękuję bardzo. Masz naprawdę dobrą wiedzę na ten temat. Ja wykładam tarot od dawna i bardzo się cieszę, że nadal są osoby, które to praktykują i są chętne zdobyć rzetelną wiedzę w tym temacie. Masakra, o tych chochli. To tak w ogóle piszę, wy serio wierzycie w takie bzdury? Proszę o zachowanie szacunku względem praktyki wiary innych użytkowników forum. Dobra, dobra, nie będziesz mi mówić, co mam pisać, a co nie. I to jest totalna sigma. Bierzykowo. Chochlik, to jest taka sigma. Dobra, co teraz? Pomnik powstańczy. O, Arkadiusz Chocholak, to jest ten ziomek stary. Dzień dobry, pan Łukasz pomógł założyć... A, dobra, jednak jest dobrze. Pan Łukasz pomógł założyć mi konto na forum, dlatego piszę tutaj z prośbą, którą miałem podczas audycji do fotografa, o którym pan Łukasz wspominał. O zrobienie zdjęcia pomnika. Ma on się znajdować na cmentarzy, co? W pobliżu wioski. Arkadiusz Chocholak. To jest w ogóle fajnie, że oni tak jakby specjalnie robią te błędy ortograficzne i to jest, no kurde, fajnie to zrobili. Znachorka. To jest administracja. Przypomina mi się, że w kościele parafialnym NMP, nie wiem, zapomniałem, co to jest za skrót. W Bożygrodzie powinna być zapiska o tym pomniku. Gdyby chciał pan się dowiedzieć o nim coś więcej. O, znów chochlik, znawca. To jest taki znawca tematu. Może to stowrzenie, które pojawiło się w Gozdarach, wylazło z grobów na cmentarzu. Księża kościoły tfu, kończmy ten temat. Bles. To jest ten szatanista. Znachorka, chętnie bym się wybrał. Niestety nie mam nikogo, kto mógłby mi pomóc tam dotrzeć. Ale dziękuję za informację, Arkadiusz Chocholak. Ja bym kurna z nim poszedł. Dobra. Samochody. Nie, ten dzieciak. Widzieliście rankingi samochodów w tym roku? Masakra. Polaków nawet nie stać na kupienie sobie porządnego samochodu. Serio. Najwięcej jeździ Fabią, haha. Jeszcze terenówka na 10. miejscu. Porażka.
A widzieliście ten plebiscyt na najlepsze auto? Serio, wygrywa Alfa Romeo. Was chyba pogięło. Jakaś Honda na siódmym, Fiat na piątym, porażka. Totalna i tyle dobrze, że na trzecim jest BMK, ale i tak powinna wygrać. Hunter, co ty piszesz? Przecież Alfa Romeo to jest totalny koks, nie znasz się zupełnie w temacie. Pociągi tak są dużo <laughs> lepsze od najgorszego samochodu. To jest satanizmy. Kurde, to nie jest temat na forum, zamykam wątek. A to nie jest temat? Może te samochody opętane są. Dym w lesie. Siwy dym. Ja widzę, że wy prowadzicie jakieś śledztwo w Gozdarach. Ja wam powiem, że widziałem jakiś dym, a to Hunter. Nad lasem, gdzieś w oddali za domem sołtysa. Prawda was zaskoczy, haha. Może to miejsce, gdzie rozbili się kosmici i to stworzenie to jakieś ich zwierzątko, <laughs> które kurde ten jamnik nie gryzie, a pożera w całości. Chochlik, ja wiem, że ja mam problemy z ortografią, o czym ciągle mi przypomina administracja, ale ty, Hunter, piszesz po prostu masakrycznie, myślałem, że makabrycznie. Przypominam o zasadach poprawnej pisowni na forum. Aha. To jest taki Discord mod. Miejsce mocy, oto Wikusia ta oszalona. Zacząłem przeglądać blogi, co tam piszą o tych gozdarach i pomyślałem, że to dziwne stworzenie, które się tu pojawiło, to jakaś demoniczna istota. Nic innego jak jakaś emanacja. Co? Uzewnętrznienie się demonicznej mocy w postaci tego stwora, no tak. Taka zjawa, może jakiś fantom, ale w fizycznej formie, jak w Minecrafcie są fantomy. Bo jakoś jednak musiałem te zwierzęta dopaść. Tak czy inaczej chcę się zagłębić bardziej w temat i słyszałem, że jest miejsce mocy, w którym mogę się schować, czy się schodzić linie energetycznej. Wydaje mi się, że może mieć z całą sytuacją coś wspólnego. Było napisane, że mają się one schodzić gdzieś. No gdzie, no kurde, do linii energetycznych. W lesie na Wielkiej Polanie daleko Gozdar i myślę, że warto się tam... Jest, czekaj, co? Że warto jest tam się wybrać i zrobić zdjęcia. Jeśli coś tam będzie, bo totalnie może by mieć ono jakieś powiązanie ze sprawą. Kociątko, znów te kociątko. Też słyszałem o tym miejscu i podobno w tym lesie można odczuć niepokojącą aurę, przerażające. W tym miejscu miały podobno wykonywane być rytuały satanistyczne. Oczywiście. Też o nim słyszałem, właśnie to mi o czymś przypomina. Szataniści tam będą, ten Mateuszek. Skoro miały się tam odbywać rytuały satanistyczne, to może w trakcie ich wykonywania przywołano tę istotę, która siedziała schowana gdzieś w głębi lasu i teraz z jakiegoś powodu postanowiła stamtąd wyleść. <coughs> O kurde. Tak, Mateuszek. To ja tam te rytuały wykonywałem i jak powstałeś ty. I tak powstałeś ty. <laughs> Kurde. Co to są za rzeczy na tym forum? To są wszystkie rzeczy, już dobra. Zobaczymy, czy w oknie po prawej stronie będzie coś stało. F.
Kurde, nic jest... Ja myślałem, że to będzie stało się patrzyło, to było tak dobre. Ale dobra, jest już 22 minuty tak naprawdę i to będzie koniec tego odcinka. Kurde, fajnie mi się gra w tą grę, tak na razie nic się jeszcze nie stało, oprócz tego dziada ufoleda, co tu się pojawił. I tej Wiki, co wykłada te kafelki na uniwersytecie, więc to co? Do zobaczenia już w trzecim odcinku z KryptaFM. Cześć!